Es una mujer vulgar, una aprovechada buscando dinero, una arribista que tiene pensada a Daniel para escalar una posición social.
Jest wulgarna. Chodzi jej o pieniądze. Wykorzystuje Daniela, by wkręcić się do towarzystwa.
Y tú te atreves a compararla con mi Mariana, ¿eh?
Śmiesz ją porównywać do Mariany?
¿Qué ridiculez es esa de que tiene la voz parecida?
Tylko dlatego, że ma podobny głos?
Ya quisiera ella parecerse a mi hija.
Daleko jej do mojej córki.
Pues a mí me parece que hablan igual.
Uważam, że mówią tak samo.
Y a Margarita también. Me importa un comino lo que pienses tú, y mucho menos lo que piense la floja de Margarita.
Margarita też. Nie obchodzi mnie, co uważasz ty i ta głupia Margarita.
Ay, cómo se nota que no tienen nada que hacer, par de ociosas.
Weźcie się lepiej do roboty, zamiast tracić czas na bzdury.
Carmen, se parecen, no puedes negarlo.
Mów, co chcesz, Carmen, ale one są do siebie podobne.
Las dos se parecen un poco en el carácter y más en la voz.
Nie tylko z charakteru, ale zwłaszcza z głosu.
Comprendo que eso pueda caerte mal.
Wściekasz się, bo to Anna, a nie Mariana zawitała do tego domu.
Tal vez se te retuerzan las tripas de rabia porque es Ana y no Marianita la que está en esa casa.
Jeśli o mnie chodzi, nie mam nic przeciwko. Polubiłam Anę.
Pero por mi parte, eso es lo que más me gusta de Ana. Estás loca, ¿eh?
Oszalałaś?
Tú y Ernesto definitivamente ya perdieron la cabeza.
Ty i Ernesto zupełnie zwariowaliście.
Además, también es dulce como mi Marianita, yo lo besé.
Jest równie słodka jak Mariana.
Tiene un carácter muy fuerte y a la vez es cariñosa.
Ma silny charakter i jest wrażliwa.
En eso también se parece a Mariana.
Tym też przypomina Marianę.
Ya basta, basta ya de compararlas.
Dosyć. Ty porównujesz ją do Mariany?
Tú la comparas con Mariana, Ernesto la defiende de mí, Adrianita la adora y Daniel me la quiere poner.
Ernesto broni przede mną. Adriana uwielbia, a Daniel chce mi ją narzucić.
¿Pero qué les dio esa mujer a ustedes? ¿Qué les ha dado que los tienen bobados, enloquecidos?
Co was opętało? Ta kobieta was opętała. Oszaleliście na jej punkcie.
Brindó amor. Solo eso.
Okazała nam ciepło, Carmen.
Te repito, la única que no quiere darse cuenta eres tú.
Tylko ty nie widzisz, że to istny anioł.
Esa muchacha es un ángel. Un ángel que a lo mejor la misma Marianita nos envió a esta casa.
Kto wie, czy to nie anioł, którego zesłała nam z nieba Mariana.
Basta ya, ¿eh?
Przestań.
Basta ya, cállate.
Wygadujesz bzdury, stara wariatko.
Estás diciendo estupideces de vieja mañosa. Y no olvides que eres más que una empleada en esta casa.
Nie zapominaj, że jesteś tu tylko służącą.
Y si sigues con tus impertinencias, voy a olvidarme de mi generosidad y te voy a echar a la calle.
Jeśli się nie opamiętasz, ostrzegam, że wylądujesz na bruku.
Déjame sola, anda.
Zostaw mnie samą.
Ay, Dios, no puede ser.
Boże, ona ma rację.
Pero es verdad, es verdad.
To jej głos. Ta przeklęta kobieta ma jej głos.
Esa maldita mujer.
Y bueno, gracias por acercarme hasta aquí.
Dziękuję za podwiezienie.
No, no es nada, pero te puedo dejar en tu casa, no es tan lejos.
Jeśli chcesz, zawiozę cię do domu.
No te preocupes. Sara está hospitalizada y Daniel está solo necesitando un abogado.
Nie trzeba. Sara jest w szpitalu, a Daniel potrzebuje adwokata.
Mejor déjame aquí y tú ve y toma tu vuelo a Atlanta, ¿sí?
Wysadź mnie tutaj i leć do Atlanty.
Tranquila, voy a estar bien.
Dam sobie radę.
Bueno, prométeme que nos vamos a encontrar nuevamente para hablar un rato, ¿sí?
Obiecaj, że spotkamy się na pogaduszki. Zgoda?
Eres muy especial para mi ahijada, así que eso es muy importante para mí.
Jesteś kimś szczególnym dla mojej chrześniaczki i dla mnie.
Gracias por ser tan amable conmigo.
Dziękuję. Jedź już.
Y ahora vete que tú tienes Nos vemos después.
Masz mnóstwo spraw do załatwienia.
Chao.
Do zobaczenia.
Pero no se ve nada bien.
Nie wygląda najlepiej.
Está viva.
Na szczęście żyje.
Unas pastillas, afortunadamente no eran muchas.
Nie zdążyła zażyć zbyt wielu tabletek.
Le lavamos el estómago,
Zrobiliśmy jej płukanie żołądka. Udało się ją uratować.
pero luego tuvo un paro respiratorio.
Potem nastąpiły kłopoty z oddechem.
Déjeme decirle algo.
Teraz jest poprawa.
Ella necesita ayuda, ¿eh?
Ona potrzebuje pomocy.
Urgentemente necesita alguien, con un profesional, con un psiquiatra.
Sugeruję dobrego psychiatrę.
Sí, sí, por supuesto.
Oczywiście.
Daniel,
Aquí estoy.
Tu jestem.
Que no hable mucho, ¿eh?
Proszę jej nie męczyć.
Yo lo veo luego.
Sí.
Poczekam na pana.
Me asustaste.
Wystraszyłaś mnie.
¿qué me pasó?
Co się stało?
Parece que tomaste demasiado.
Wzięłaś za dużo tabletek.
Y no entiendo por qué.
Nie rozumiem dlaczego.
No me regañes, por favor, no me...
Błagam, nie złość się.
No te estoy regañando, pero de verdad no entiendo por
Nie złoszczę się, próbuję zrozumieć, dlaczego to zrobiłaś.
Lo hice por ti.
Dla ciebie.
Quise quitarte un poco.
Nie chciałam już sprawiać ci kłopotów.
Yo soy un estorbo para ti.
qué. No, no lo eres.
Ciągle to robię, prawda? Nie mów tak.
Hubiera sido peor si hubiera tenido tu hijo.
Zwłaszcza gdybym urodziła ci syna.
Sara, no digas eso.
Nie mów tak.
De verdad siento mucho todo lo que pasó.
Przykro mi z powodu tego, co się stało.
Siento mucho que hayas sufrido tanto, que hayas
Że cierpiałaś, że straciłaś dziecko.
perdido ese hijo. De verdad, pues,
Bardzo żałuję.
¿De verdad lo sientes?
Naprawdę żałujesz?
sí.
Tak.
Tranquila, todo va a estar bien a partir de ahora.
Zobaczysz, wszystko będzie dobrze. Spokojnie.
¿Y cómo no nos va a salir todo bien? Mira, bien lindas para esta noche y nos presentamos ahí en el nightclub este, el Gato Verde.
Czym ty się przejmujesz? Ubierzemy się elegancko, będziemy wyglądały jak damy, gdy pojawimy się w tym zielonym kocie.
Ay, yo nunca me había puesto un vestido tan elegante como este alquiler.
Nigdy nie miałam takiej sukienki jak ta z wypożyczalni.
Y bien barato que te salió el alquiler, ¿verdad, vecina?
Na dodatek niewiele zapłaciłaś.
¿Verdad? Sí.
To prawda.
¿Qué te pasa? No me digas que te vas a arrepentir.
Co ci jest? Chyba się nie wycofasz?
No, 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 es que mientras más
Nie, ale na samą myśl, że idziemy do tego klubu, skręca mnie w żołądku.
se me encanta el estómago.
Te entiendo, a mí me pasa igual.
Mnie też.
Es que eso de ir dos mujeres solas a un nightclub como que no me convence.
Zastanawiam się, czy to dobry pomysł, że mamy tam iść same.
Deberíamos invitar a dos.
Powinnyśmy zaprosić dwóch znajomych.
¿Qué?
No, claro que no.
Nie ma mowy, zwariowałaś?
Era broma, vecina.
Ay,
Żartowałam.
Sí.
Dios.
Aunque piénsalo, la verdad es que no deberíamos ir solas a un lugar como ese, pero yo no tengo a nadie que me acompañe ahí al nightclub.
Chociaż, szczerze mówiąc, nie powinnyśmy iść same. Niestety nie znam nikogo, kto mógłby mi towarzyszyć w nocnym klubie, a ty?
¿Tú no tienes a nadie? Un amigo, novio, novia, nada.
Jakiegoś byłego narzeczonego? Nikogo?
Yo estoy casada.
Jestem mężatką.
¿Cómo va a ser?
Co? A gdzie twój mąż?
¿Y tu esposo?
Ay, bueno.
Hace tiempo nos vinimos para acá, cruzamos juntos la frontera.
Lata temu razem przekroczyliśmy granicę, by tu zamieszkać.
Nos instalamos aquí.
Ana Lucia była maleńka.
Camila, imagínate, de 3.
Kamila miała zaledwie 3 miesiące.
Al poco tiempo, el muy se consiguió otra mujer y nos abandonó.
Po jakimś czasie on poznał inną i odszedł.
Y tú tuviste que echar para adelante sola con los dos niños.
A ty zostałaś sama z dwójką małych dzieci.
Típico.
Klasyczne.
Así mismo fue.
To prawda.
Ay, te digo, al principio fue duro.
Na początku było nam ciężko.
Pero después, a trabajar.
Potem Analia zaczęła pracować i bardzo mi pomagała.
Me ayudó muchísimo. Me ayudaba con Camila.
Zwłaszcza przy Kamili.
Hasta que, bueno, se metió con esa gente.
Do czasu, gdy poznała tych ludzi.
Se puso a trabajar en este club y desapareció de nuestras vidas.
Zaczęła pracować w tym klubie i zniknęła z naszego życia.
Solo estamos Camila y yo.
Zostałyśmy same, Kamila i ja.
Y esto es todo lo que me queda a mí en la vida.
Mam tylko ją, moją kochaną córeczkę, Kamilę.
Es el bebé más hermoso.
To najpiękniejsze dziecko, jakie w życiu widziałam. Gratuluję, tatuśku. Chodź, maleńki, chodź do mamy.
Venga, ya, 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 aquí está tu mamá.
Witaj na świecie, maluchu. Jestem twoim tatą. Nazywam się Alfonso Mejia de Romero, ale mówią na mnie Chińczyk. Już dobrze, kochanie.
No sabía que en la policía les enseñaban a hacer un segundo.
Nie wiedziałam, że uczą was przyjmować poród. Myślałam, że potraficie tylko zabijać.
Yo pensaba que solamente sabían matar.
Tuve que hacer de partero señorita aquí presente, que supuestamente estudia medicina, y se movió para ayudarme.
Musiałem robić za położnego, bo obecna tu panienka, studentka medycyny, nie kiwnęła palcem.
Me quedé fascinada viendo cómo lo hacía.
Byłam zafascynowana obserwowaniem, jak świetnie sobie radzisz.
Se veía tan seguro, tan experimentado, como todo un doctor.
Niczym doświadczony lekarz.
Experimentado.
Doświadczony?
Fue mi primera vez.
Robiłem to pierwszy raz.
Pues déjame decirte que para ser tu primera vez, lo hiciste muy bien.
W każdym razie zrobiłeś to doskonale. Powinieneś zostać lekarzem, nie policjantem.
Debiste ser doctor y no policía.
Ahora mi jefe no me va a creer.
Mój szef nie uwierzy, że pomagałem przy porodzie syna prawej ręki Montany.
Ayudé a nacer nada más y nada menos que al hijo del hombre de confianza de Montana.
Epa, amigo.
Kolego, jak się nazywasz?
¿Cómo es que se llama, cuate?
Cristóbal.
Cristobal.
Pues así se llamará mi Cristóbal.
Nazwę mojego synka Cristobal, a ty będziesz jego ojcem chrzestnym.
Tú serás su padrino, güey. Mi compadre Cristóbal.
Armando.